Czytankowo dla dzieci zaprasza Monika Czoik-Nowicka. Kto to? Mikołaj. Kto ma czapkę czerwoną? Kto czerwony ma płaszcz? Kto z workiem prezentów do dzieci szybko gna? To Mikołaj, Mikołaj wspaniały. Jedzie już do dzieci z prezentami. Kiedy święta się zbliżają, a na niebie gwiazdka świeci, można spotkać Mikołaja, który się do dzieci śpieszy. Chociaż z niego już staruszek, siły jest w nim co niemiara. W jego worku z prezentami znajdzie się miś i gitara. Pędzi na swych szybkich saniach i tak sobie podśpiewuje. Przyszedł czas kolędowania i Mikołaj się raduje. Jak wygląda Mikołaj? Kiedy można spotkać Mikołaja? Co znajdziemy w jego worku z prezentami? Dlaczego Mikołaj się raduje? A ja wam życzę, żeby Mikołaj do każdego dziecka zawitał i piękne prezenty zostawił z ukrycia. Dużo uśmiechu, radości wokoło, niech będzie magicznie i bardzo wesoło. Udanych Mikołajek, drogie dzieci.